Witamy w kolejnym wydaniu magazynu Sportu Szkolnego. W dzisiejszym odcinku powiemy o zmaganiach uczniów szkół ponadgimnazjalnych w siatkówce plażowej oraz lekkiej atletyce. W poniedziałek nad Zalewem Borki rozegrano zawody w siatkówce plażowej chłopców i dziewcząt ze szkół ponadgimnazjalnych.
To jest finał siatkówki plażowej szkół średnich. Wygląda to w ten sposób, że są dwie grupy dziewcząt i chłopców. Po cztery drużyny w każdym, w każdej grupie. Rozgrywają mecze każdy z każdym. Także myślę, że bardzo sprawiedliwe rozgrywki. Zobaczymy, kto będzie najlepszy.
Panie Krzysztofie, kto dzisiaj wystartował?
Więc w chłopcach zespół szkół zawodowych Hubal, zespół szkół technicznych, szóste liceum ogólnokształcące i piąte liceum ogólnokształcące. Natomiast e, dziewczęta to szkoły następujące: zespół szkół ekonomicznych, pierwsze liceum ogólnokształcące, zespół szkół spożywczo-hotelarskich i szóste liceum ogólnokształcące.
Panie Krzysztofie, jak pan ocenił poziom sportowy, obserwując te mecze z boku?
Znaczy powiem tak, no wiadomo, do finału coraz lepsze drużyny y, awansują, także no nie ukrywajmy, jest to amatorskie granie. E, formuła jest taka, że w tych szkolnych rozgrywkach tak zwani zawodowcy nie grają w danej dyscyplinie. Ale młodzież sobie radzi. Myślę, że zabawa dla nich jakaś jest, zacięcie. Także myślę, że zawody bardzo fajne.
Rywalizacja o zwycięstwo zarówno wśród chłopców, jak i dziewcząt była bardzo zacięta.
Dzisiejsze zawody na bardzo wysokim poziomie.
Pogoda sprzyja.
Pogoda dopisuje, także no, wszyscy będą się bić o medale, bo przyjechaliśmy tutaj wygrać, więc no, naprawdę wysoki poziom jest dzisiaj zawodów.
Jak, jak w ogóle wasze te pierwsze mecze?
Um, pierwszy mecz wygrany z Liceum Kochanowskiego.
Pierwszy
Także teraz, teraz będzie walka o medale, bo każdy wygrał już chyba po jednym meczu.
dwa jeden.
I naprawdę jest bardzo równy poziom, więc myślę, że będzie walka do ostatniej chwili.
Dziewczyny, jak przygotowywałyście się do tych dzisiejszych zawodów?
No, praca bardzo ciężka, bo plażówka, piłka halowa, no to jest naprawdę duża różnica, jest ciężej na piachu zagrać, więc no tak.
Trenowałyśmy, tak. Ale przyjeżdżałyśmy tu po szkole, zmawiałyśmy się z innymi jeszcze koleżankami, z chłopakami, żeby, żeby był właśnie jakiś wyższy poziom trochę tej gry. No i myślę, że udało nam się, bo jesteśmy w finale, więc to już nasz mały sukces.
Nasze przygotowania wypadły według mnie dobrze. Nasza gra jest na, na wysokim poziomie i myślę, że jesteśmy przygotowani, żeby to wygrać.
A jak y, oceniacie swoją grę?
Myślę, że dzisiaj nie jest tak źle, chociaż mogło być lepiej. W piątek, wiadomo, graliśmy trochę lepiej, dzisiaj poniedziałek trochę wieje.
Ale mamy na szczęście zmiany, więc możemy się wymieniać. Myślę, że będzie dobrze.
To powiedz, jak oceniasz właśnie te zawody pod kątem poziomu sportowego, poziomu swoich rywali?
No chłopaki grali dobrze, walczyli z nami. Nie było łatwo, no, na przewagi tiebreak. Chłopaki niektórzy to w klubach grali tutaj pobocznych w Ulanowie, Czarnych. No, no i tyle, no.
Dzisiejsze zawody to podsumowanie rozgrywek w siatkówce plażowej i dziewcząt, i chłopców. To są finały, po cztery najlepsze zespoły. Uważam, że poziom jest jak na rozgrywki szkolne wysoki. Jest tutaj wielu zawodników i zawodniczek, którzy mieli styczność z siatkówką wcześniej. Oczywiście zgodnie z regulaminem licencjonowani zawodnicy nie mogą grać, natomiast są to zawodnicy którzy, i zawodniczki, które wiedzą, o co chodzi w siatkówce plażowej. Także powtarzam, poziom uważam za, za dobry.
Ostatecznie wśród chłopców najlepsi okazali się uczniowie piątego Liceum Ogólnokształcącego. Na drugim miejscu uplasowali się zawodnicy Zespołu Szkół Zawodowych Hubal, a na najniższym stopniu podium stanęli uczniowie szóstego Liceum Ogólnokształcącego. Wśród dziewcząt złote medale zdobyły zawodniczki Zespołu Szkół Ekonomicznych, srebrne zawodniczki z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego, a brązowe uczennice Zespołu Szkół Spożywczych i Hotelarskich. We wtorek na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Radomiu rozegrano zawody lekkoatletyczne dziewcząt i chłopców ze szkół średnich. Impreza odbyła się w ramach Radomskiej Olimpiady Młodzieży.
Muszę powiedzieć, że ze wszystkich imprez, jakie organizujemy, ze wszystkich zawodów szkolnych, Mistrzostwa Radomia Szkół Ponadgimnazjalnych jest to zawsze najładniejsza impreza. Dlaczego? Jest fajna pogoda, startuje około trzysta dziewcząt i chłopców. Dla niektórych to będzie być może jedyny start na takim obiekcie. No i to, to, to mnie bardzo cieszy, że przede wszystkim masowy udział młodzieży.
Panie prezesie, w jakich konkurencjach dzisiaj startują młodzi zawodnicy?
sto metrów, dwieście, czterysta, osiemset kobiet, mężczyzn, skok dal, skok wzwyż, pchnięcie kulą i rzut oszczepem. Wręczamy zwycięzcom medale. Najlepsze szkoły pod koniec zawodów udekorujemy pucharami. Za trzy pierwsze miejsca są puchary. Wyniki tych zawodów liczą się do klasyfikacji Radomskiej Olimpiady Młodzieży.
Panie prezesie, obserwuje pan zawody, jak pan ocenił poziom?
No tutaj w tych zawodach nie startują wyczynowcy, a więc ci lekkoatleci, którzy mają licencję, więc zgodnie z regulaminem nie mogą tutaj startować. Czyli powiedziałbym, to są tacy, którzy mają kontakt z lekkoatletyką, ale nie są wyczynowcami. Muszę powiedzieć, że całkiem przyzwoite wyniki. Prawie metr osiemdziesiąt chłopców wzwyż, ponad metr pięćdziesiąt skoku wzwyż dziewcząt.
W granicach jedenaście osiemdziesiąt na setkę, pięćdziesiąt sześć na czterysta. W rzutach całkiem przyzwoite wyniki w granicach trzynastu czternastu metrów panowie w pchnięciu kulą, także ja osobiście jestem zadowolony z tych zawodów.
Uczestnicy oraz ich opiekunowie byli zadowoleni z organizacji oraz poziomu sportowego całej imprezy.
Widać, że wszystko idzie do jakiegoś poziomu, każdy chce się rozwijać. Żyjemy w takim wieku, że jednak ta aktywność fizyczna jest potrzebna, przy tym, że jesteśmy ciągle przy telefonach i tak dalej, to ludzie też szukają takiego właśnie ruchu, jak widać tutaj. Dużo osób właśnie chce biegać, chce się pokazać jak najlepszej strony, czy to chodzi na siłownię, czy to właśnie treningi piłkarskie, siatkarskie, czy koszykarskie. Według mnie no to takie imprezy są bardzo dobre, gdyby więcej tak się organizowało tego właśnie tutaj było, więcej takich obiektów typowo właśnie sportowych, rekreacyjnych było budowanych, no to byłoby naprawdę fajne, bo ludzie by mieli gdzie naprawdę trenować.
A jak pod kątem sportowym?
A pod kątem sportowym bardzo dobrze zorganizowane. Jestem tutaj już drugi raz, ten sam dystans i znowu złoto. To jest bardzo fajna impreza. No. Pod kątem sportowym dobrze zorganizowana. Mogło być trochę więcej tych konkurencji, ale nie wymagajmy tego, bo nie wszyscy trenują tak wyczynowo.
W sumie było dużo zawodniczek, ale e, czołówka była dosyć, e, walka była zacięta. Tam pozostałe starały się, było widać, ale no jednak mniej techniki było, ale i tak trzeba było powalczyć, żeby, żeby to pierwsze miejsce zdobyć.
No, udało się zdobyć, myślę, dla ciebie pewnie spory sukces, prawda?
Tak, tak, jak najbardziej. Każdy złoty medal jest sporym sukcesem.
A powiedz, jak przygotowywałaś się do tych dzisiejszych zmagań?
Um, od jakiegoś miesiąca, tak, bo kiedyś też trenowałam rzutoszczepem, a tak to teraz sobie odnawiałam po prostu tą technikę i tak z miesiąc po prostu trening siłowy i trochę techniki i tak było.
Było złoto.
Tak, tak, <laughs> wyszło.
Warunki dobre atmosferyczne, prawda? No organizacja też, no mogło być troszeczkę lepiej, ale nie, nie narzekamy, jest dobrze.
A jak pod kątem sportowym?
Pod sportowym to sądzę, że rywalizacja była na dobrym poziomie.
Dobrze, a powiedz, jak przygotowywałeś się do tych dzisiejszych zmagań?
Delikatne treningi w szkole, kiedyś też, prawda, trenowałem w klubie sportowym, no teraz już niestety nie, ciężko było pogodzić ze szkołą.
Poziom zawodów jest bardzo wysoki. Widzę, że szkoły przygotowały się. Myślę, że jest lepiej niż w zeszłym roku. Patrząc po wynikach, patrząc po czasach, no naprawdę poziom się z roku na rok zwiększa.
Jak wypadli pana podopieczni?
Bardzo dobrze. Przede wszystkim dziewczyny są w świetnej formie w tym roku, chłopcy troszkę gorzej. Dziewczyny nakosiły tu medali bardzo dużo, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
A jak przygotowywał pan swoich podopiecznych do tych dzisiejszych zawodów?
Podczas zajęć lekcyjnych tych zawodników, którzy się wyróżniali, indywidualnie troszeczkę traktowaliśmy i oni sobie pod te dyscypliny ćwiczyli, podczas lekcji, po lekcjach czasem dostawali.
W klasyfikacji drużynowej wśród chłopców najlepsi okazali się uczniowie zespołu szkół technicznych, którzy o ponad czterdzieści punktów wyprzedzili zespół szkół elektronicznych. Na najniższym stopniu podium uplasowali się uczniowie zespołu szkół budowlanych.
Wśród dziewcząt bezkonkurencyjne okazały się uczennice trzeciego Liceum Ogólnokształcącego. Srebrne medale zdobyły zawodniczki czwartego Liceum Ogólnokształcącego, a brązowe krążki wywalczyły uczennice piątego Liceum Ogólnokształcącego. I to już wszystko w tym wydaniu magazynu Sportu Szkolnego. Do zobaczenia za tydzień.